Elo, z tej strony Elohin, a ze mną jest Minecraft. Dobra, będziemy dzisiaj nagrywali mój pierwszy sezon. Wojna, mała wojna. No, Batman też nagrywa małą wojnę. Ale ja, ja też będę nagrywał, co mi tam szkodzi. Dobra, to ja was oprowadzam o mo na mojej działce. Dobra. Jeszcze nie zrobiłem bunkru, to może na odcinku zrobimy bunkier. Jeszcze dodać. To jest ten sam serwer, co podał yy, ten, co, po, co podał Batman. Lajkujcie też ba Batmana, radzę wam. To spoczko człowiek. Ale dobra, zmniejsza z tym, to robimy bunkier. Lubię budować bunkry. Dobra. Okej. To teraz wchodzimy. Okej, to co będziemy tutaj robili? Będziemy mieli, jak, jak Batman mówi na odcinku, mówił oczywiście, yy, że, że my mamy wojnę normalnie. Będziemy mieli wojnę. I to święta prawda. Dobra, tutaj zrobimy mały bunkier. A jeszcze coś. Zapraszam was do naszych ten. Yy, do, do naszych yy, wojsk. Dobra, co jeszcze powiedzieć? Słyszycie tutaj Lady Pank, mała wojna. Wiem o tym. Zaraz będzie, zaraz in, inna będzie muzyczka. A na razie będzie ta.
Dobra, mniejsza z tym. Hmm, co jeszcze tutaj pomówić? A, jak macie War Thunder, to w opisie wam podam nick, jaki mam w War Thunder. I możecie mi w komentarzach pisać, jaki, jaki macie niki, yy, ten, jakie macie niki yy, w War Thunder. Dobra. Po tym odcinku będziemy na, będziemy yy, ten, będziemy nagrywali, będziemy nagrywali, będziemy yy, grali w War Thunder. Nie będziemy nagrywali War Thunder z Misterem, yy, z Misterem, z Batmanem, bo my jesteśmy słabi. Okej. Okay. Okej. Dobra. Pamiętajcie, jak chcecie z nami nagrać, to na Minecrafcie, tam jesteśmy na najczęściej. Czyli wiecie, gdzie nas znaleźć. Dobra. Bunkier skończony. Zajęło nam troszkę minut. Jak widzicie, tutaj moje niedoskonałe, niedoskonała flaga U S A. I przeczytam wam kontra ten, wojnę. U S A chce zrobić z Polską wojnę. Jak nie zaakceptuje, to za, dos, dosta, dostaje działkę i twoich ludzi. I twoi ludzie. To moi, i jak zaakceptujesz, to będzie wojna. Czyli nie ma wyboru, a, a odwrotu. A i odwrotu. Wybór należy do ciebie. Pod, podpisz. I mam tutaj podpisać. Jak gdzie podpiszę, to oddaję mi działkę i ludzi. Pokażę wam jego działkę. To są dawniejszy mój oddział, to ich oddział. Yy, dobra, wychodzimy. Dobra, tutaj tak. Zabraliśmy im yy, ten czołg i samochód. Yy, dobra, co jeszcze? Mamy, mamy im zniszczyć wszystko. Czyli oni się nie wiedzą nic o tym. I dobrze, mi to pasi, ponieważ tak to by już, już dawno by mieli bardzo dużo ludzi. Okej.
Niedługo będziemy się żegnali. Ale dobra. To zrobił mi, yy, Batman. O, to to i to zrobi, zrobiliśmy. Dobra. Yy, co jeszcze zrobimy? Będzie tak dziewięciominutowe, bo na razie musimy tak nagrywać. Okej, okej. Tutaj zrobiłem swój bunkier i go zalałem lawą. Proszę, to jest mój bunkier. Zalałem go lawą. Tutaj też jest lawa, zobaczycie. Okej, teraz leci bednarek. Okej, to zaraz będziemy się, się żegnali. Oj, okej. Hmm. Co jeszcze tu opowiedzieć? Zrobimy tak. Zrobimy im psikusa. Wchodzimy do ich ten. I tutaj. O, proszę. I psikus się udał. Proszę, psikusek. Dobra, wchodzimy na P H. Hmm. Bardzo warto oglądać też Batmana. Polecam też Minecraft Blowa, ale to jest bardzo słabe. I jak to oglądasz Minecraft Blow, to, to, we, to weź napisz, to weź ze mną nagra filmik, bo jestem twoim fanem i marzę, żeby z tobą zrobić filmik. Okej. Jakby co, to ja podam Skype'a na moi, na moim tym. Yy, Skype, yy, w linku mój Skype podam. Yy, szuka dziewczyny, dziesięć lat, Skype. Ma być, ma być ogar i skin. Yy, tam. Tutaj już można ten. Pokażę wam spawna. Spawn. Tutaj rozdają jakieś gówniane coś. I tutaj proszę. Tutaj są ten, wszystko. Daikin. What the hell?
Pamiętaj o tym, że nadzieja karmi, a nie duszy. Do szczęścia otwarte drzwi.
Nie szuka kluczy. Twój anioł chce twą wiarę obudzić. Te chwile są z nami i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami.
Dobra. To zaraz będziemy kończyć.
Odkrywać każdy nowy dzień.
Kończyli.
To te chwile są z nami.
Niestety, taki, taki seans będzie ma krótki, ale dobra.
Zabierze nam już ich nikt.
Hmm.
Niech zabierze.
To pa, na razie. Witamy się w kolejnym odcinku. To pa. Lajkujcie i łapy w górę, bo jak nie, to nie będę nagrywał. Dobra? Dobra. Pisać mi